Otworzymy, zobaczymy, co to jest. Jakąś... A, kabelek. To jest ta potrójna paczka. Wszystko, wszystko. Zobaczymy zaraz. Też kabelek, który pokazuje stan ładowania. Dobra. Muszę rozciąć chyba. Jest taki kabelek, który pokazuje i ma wyświetlacz tutaj. Pokazuje stan naładowania. Yy, prąd ładowania. Nie stan ładowania, tylko prąd ładowania. Zobaczymy, jak to będzie działało. To tak. Takie produkty, takie tanie produkty za, za, za osiem złotych. A to jest czapka. A tam są rękawiczki. Tak. A, mała ta czapeczka, jak to? Gotowy na zimę. <laughs> Będą rękawiczki. Z suwakiem. Ale takie troszkę przymałe. To było troszkę większe zamówić. Ale się może rozciągną. <laughs> Takie rękawiczki. O. <laughs> Wyglądam. Dobra, dziękuję za uwagę.